Jest z nami również pani burmistrz Urszula Kolman. Witam serdecznie pana profesora Stanisława Chmiel. Witam serdecznie pana profesora Krzysztofa Jóźwiakowskiego. Witam pana doktora Marka Kamomę. Witam pana profesora Tomasza Mieczana. Wrzesień. Bardzo serdecznie, panie burmistrzu, że witamy. W poniedziałek bodajże odbyło się posiedzenie Rady, podczas której pani burmistrz złożyła ślubowanie. Liczymy na częstą obecność w Roztoczańskim Parku Narodowym, aby wspólnie rozwiązywać problemy i Roztoczańskiego Parku Narodowego, i mieszkańców gminy Parku Narodowego jest największym darem, jaki naród może ofiarować ojczyźnie, a przyroda Roztocza zasługuje w pełni, by chociaż jej cząstkę zachować dla potomności. To powołanie ordynacji zamojskiej w 1589 roku spowodowało, iż obszary dzisiejszego Roztocza, Puszczy Solskiej zachowały się jako jeden potężny majątek. Nie uległy one fragmentacji, rozdrobnieniu. Dodatkowo nabycie tutaj włości szczebrzeskiej, wybudowanie pałacu i założenie zwierzyńca spowodowało, iż to bezpośrednie otoczenie zwierzyńca, ten obszar, gdzie dzisiaj Roztoczański Park Narodowy leży, zachowało się w stanie niemalże pierwotnym. Pod koniec lat 50. już zaczęto tworzyć pierwsze rezerwaty i w latach 57-74 utworzono 11 rezerwatów przyrody w granicach dzisiejszego Roztoczańskiego Parku Narodowego. Zdzisława Strupieniuka, Andrzeja Wittenbruna, przewodniczących Rad Naukowych Roztoczańskiego Parku i Rad Parku, ponieważ różne te ciała miały nazwę. Najdłużej urzędującym, jeśli można by tak powiedzieć, przewodniczącym Rady Naukowej Roztoczańskiego Parku Narodowego był profesor Tadeusz Wilgat, który sprawował tę funkcję w latach 76-2005.
Nie będę tego odczytywał w języku ukraińskim, ale dyrektor Japońskiego Przyrodniczego Parku Narodowego Pan Sergiej Maluniak serdecznie pozdrawia pracowników Roztoczańskiego Parku Narodowego w związku właśnie z jubileuszem 50-lecia.
Ja bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, panie dyrektorze, za zaproszenie. Pozdrawiam wszystkich państwa, wszystkich pracowników, byłych, obecnych, całą kadrę zarządzającą, również państwa Radę Naukową. Tak jak do tej pory moja praca w samorządzie zawsze była skierowana na współpracę, również i dalej tak uważam, że tak powinno być, a przed nami wiele na pewno różnych wspólnych i inwestycji, i pomysłów, i rozwiązań, także na tą chwilę jak najlepsze życzenia dla wszystkich Państwa, no i oczywiście życzę rozwoju dalszego i spełnienia tych realizacji tych inwestycji wielkich programowych, bo to bardzo ważne również dla samorządu. Dziękuję bardzo.